Witam Cię w podcaście 100 lat w eterze. Cieszę się, że możemy razem spędzić tę chwilę. I nieważne, czy jesteś w drodze do pracy, szkoły czy domu. Być może wykonujesz obowiązki domowe lub właśnie spędzasz swój wolny czas. Rozwijaj się i poszerzaj swoje horyzonty, korzystając z tej rozmowy do woli. A więc zaczynajmy.
Cześć, witajcie w naszej dzisiejszej rozmowie. Zajmiemy się dzisiaj tematem, który jest, no cóż, dobrze znany w wielu mniejszych miejscowościach w Polsce.
Mówisz o odpływie młodych ludzi.
Dokładnie. Wyjeżdżają na studia, szukają pracy w dużych miastach, no i często już nie wracają. I pojawia się pytanie, takie fundamentalne. Co zrobić?
Co zrobić, żeby ci młodzi, pełni energii ludzie chcieli zostać, budować swoje życie tam, skąd pochodzą?
Tak, czy da się ten trend jakoś odwrócić? Na przykład w gminie takiej jak Puszcza Mariańska. Mamy dzisiaj przed sobą konkretny materiał, informację prasową od Międzynarodowego Stowarzyszenia Kulturalnego Krzywy Teatr.
Aha, czyli nie jakaś ogólna analiza, tylko opis konkretnego działania?
Właśnie. Opis inicjatywy, która ma być próbą odpowiedzi na to wyzwanie. Coś, co ma tchnąć nowego ducha w lokalną społeczność. Więc co robimy? Przyjrzymy się bliżej projektowi Młodzi w akcji od własnego płotu dorównać światu. Młodzież gminy Puszcza Mariańska.
Brzmi intrygująco. Od własnego płotu dorównać światu.
Zobaczymy, jak tam próbują dać młodym głos. I, co ważne, zaangażować ich w życie społeczności. Dobra, to co? Zaczynamy?
Zaczynajmy. Już sam początek tego materiału, wiesz, dotyka bardzo ważnej kwestii.
To znaczy?
Tego poczucia młodych ludzi, zwłaszcza w mniejszych miejscach, że decyzje ich dotyczące zapadają gdzieś, ponad ich głowami.
W urzędach bez ich udziału.
Tak, czują się trochę jak przedmiot, a nie podmiot lokalnej polityki. I co tu jest według mnie fascynujące, to założenie tego projektu.
Jakie?
Że to właśnie młodzi są ekspertami od swojego życia. To oni najlepiej wiedzą, co ich boli, czego potrzebują, ale też o czym marzą w kontekście swojego miejsca zamieszkania.
Czyli zamiast pytać zewnętrznych mądrych głów, jak zatrzymać młodych.
Zapytajmy ich samych.
No, to dość odważne. I chyba nieczęste.
Dokładnie tak. Ta inicjatywa, o której czytamy, wygląda na próbę odwrócenia tej klasycznej dynamiki. Wiesz, to nie ma być kolejna ankieta.
Tylko co?
Zaproszenie do realnego współdecydowania. Próba zbudowania jakiegoś mechanizmu, gdzie głos młodych nie tylko będzie słyszany, ale faktycznie na coś wpłynie.
A kto za tym konkretnie stoi?
Materiał mówi o Międzynarodowym Stowarzyszeniu Kulturalnym Krzywy Teatr.
To ciekawe samo w sobie. Organizacja kulturalna, a angażuje się w politykę młodzieżową?
I finansowanie program Erasmus+.
Też ciekawe, bo zwykle kojarzymy go z wymianami studentów. Tak, ale Erasmus Plus to znacznie więcej. Finansuje też takie właśnie inicjatywy. Dialog obywatelski, partycypacja, angażowanie młodych w życie lokalne.
Czyli pozyskanie tego grantu to już jakiś sygnał.
Myślę, że tak. Świadczy, że projekt jest dobrze pomyślany, wpisuje się w europejskie priorytety dotyczące aktywizacji młodzieży. Nie jest to jakaś wydmuszka.
A główny cel, jak podaje informacja prasowa? Zachęcenie młodzieży do inicjatywy, do zaangażowania. Ale chyba nie chodzi o jednorazowe akcje, prawda?
Nie, nie. Wygląda na to, że kluczowe jest wypracowanie jakiegoś trwałego modelu współdecydowania. O sprawach, które ich, młodych, bezpośrednio dotyczą.
I tu dochodzimy do czegoś, co wydaje mi się naprawdę sednem.
Mówisz o tworzeniu tej lokalnej polityki młodzieżowej?
Tak. Materiał podkreśla, to ma być pierwsza w historii gminy Puszcza Mariańska lokalna polityka młodzieżowa, ale co jest mega istotne, że to nie ma być dokument napisany przez urzędników i potem ewentualnie skonsultowany.
Co?
Nie. To ma być dokument napisany przez młodych.
O, i to jest fundamentalna różnica. Zdecydowanie.
Bo co to zmienia?
Wszystko. Taki dokument ma nie tylko diagnozować, pokazywać potrzeby, problemy, on ma przede wszystkim gwarantować im realny wpływ na decyzje samorządu.
Wpływ na co?
Ma być taką mapą drogową dla władz gminy. Tu i tak trzeba działać, żeby odpowiadać na to, czego młodzi oczekują.
No dobrze, ale jak taki dokument ma powstać, żeby to nie był tylko głos, wiesz, kilku najaktywniejszych osób?
I tu dochodzimy do metodyki. Materiał mówi o tym jasno, podkreśla. Dokument nie powstaje zza biurka.
Czyli?
Cały proces opiera się na dialogu, na rozmowach z młodymi, zbieraniu pomysłów, słuchaniu o ich problemach, wyzwaniach, ale też marzeniach. Co więcej, tworzą też konkretne zasady współdecydowania.
Zasady współdecydowania. Brzmi trochę technicznie. Co to znaczy?
Można powiedzieć, że to taka instrukcja obsługi młodzieżowego głosu dla samorządu. Jakieś praktyczne mechanizmy, procedury, jak władze gminy mają z nimi gadać i brać pod uwagę ich zdanie.
Aha, czyli konkrety.
Tak. I wiesz, patrząc szerzej, ten cały proces, te rozmowy, formułowanie postulatów, tworzenie zasad, to jest sama w sobie niesamowita lekcja.
Lekcja czego?
Demokracji uczestniczącej, odpowiedzialności za swoje podwórko, argumentowania, negocjowania, szukania kompromisu, budowanie kapitału społecznego.
Brzmi naprawdę ambitnie.
Kto konkretnie w tym uczestniczy? Materiał wymienia uczniów, uczennice ze szkół w Puszczy.
Tak, i wolontariuszy. I co ważne, członków Młodzieżowej Rady Gminy.
Czyli włączają istniejącą strukturę. To dobrze.
Tak, to ważne, że nie tworzą czegoś obok, tylko wzmacniają to, co już jest. I co też istotne, ci młodzi nie są sami.
Mają wsparcie.
Tak, informacja mówi o wsparciu opiekunów i ekspertów, czyli proces jest jakoś moderowany, ma wsparcie merytoryczne, to zwiększa szanse na dobry efekt końcowy.
Projekt jest też długofalowy, zaplanowany aż do 2027 roku, a pierwsze 2 lata są szczegółowo rozpisane.
No właśnie, to nie jest akcja na miesiąc. To przemyślany, wieloetapowy proces. Czytamy, że w tym roku były już warsztaty demokratyczne w Nieborowie.
Czyli pewnie integracja, nauka narzędzi.
Prawdopodobnie tak. Budowanie zespołu, podstawy pracy projektowej, a teraz trwa ten kluczowy etap tworzenia samego dokumentu, serce całego projektu.
A co dalej? Jak ten dokument ma zacząć żyć? Wyjść poza grupę twórców?
Kolejny krok po napisaniu wersji roboczej to prezentacja. Młodzi autorzy mają pokazać swoje dzieło koleżankom i kolegom. W szkolach, w mediach społecznościowych, lokalnych mediach.
Żeby poczuli, że to też ich.
Dokładnie. Budowanie poczucia współwłasności, żeby jak najwięcej młodych poczuło, że to ich głos, a potem konsultacje.
I tu pojawia się pytanie, jak dotrzeć do tych mniej aktywnych, może bardziej sceptycznych? Jak zapewnić, że ich głos też się liczy?
To jest zawsze wyzwanie w takich procesach. Materiał nie daje gotowej recepty, ale sam fakt planowania prezentacji i konsultacji pokazuje, że mają tego świadomość.
Co mogą zrobić?
Pewnie kluczowe będzie użycie różnych kanałów, nie tylko formalne spotkania, media społecznościowe, może jakieś luźniejsze wydarzenia. I ważne, żeby język był prosty, zrozumiały dla wszystkich, nie jakiś urzędniczy żargon.
Następny duży krok to maj 2026, Forum Młodzieżowe. Co to ma być?
To ma być taka oficjalna premiera tego dokumentu. I co ciekawe, nie tylko dla młodzieży z Puszczy Mariańskiej, ale z całego powiatu żyrardowskiego.
Po co?
Wymiana doświadczeń? Pewnie tak. Inspiracja dla innych, może budowanie szerszej koalicji na rzecz spraw młodych w regionie, ale najważniejsze w tym forum ma być co innego.
Co takiego?
Formalne zaproszenie dorosłych.
Dorosłych, czyli kogo? Włodarzy? Nauczycieli?
Tak. Przedstawiciele samorządu, dyrektorów szkół, liderów organizacji, przedsiębiorców, wszystkich, którzy mają wpływ na lokalną rzeczywistość.
I co ma się wydarzyć na tym forum?
Młodzi mają zaprezentować im swoje postulaty, pomysły, swoją wizję.
I zaprosić do dialogu. To taki jasny sygnał. Hej, zrobiliśmy to, a teraz chcemy z wami o tym gadać i działać razem.
To ciekawe odwrócenie ról. Zwykle to dorośli zapraszają młodzież do konsultacji.
A tu młodzież zaprasza dorosłych, żeby posłuchali ich propozycji. To próba zbudowania partnerskiej relacji.
No dobrze, a co potem z tym dokumentem? Czy on ma szansę stać się na przykład uchwałą Rady Gminy? Oficjalnym prawem?
Materiał podchodzi do tego ostrożnie, nie mówi wprost, że to będzie uchwała. Raczej, że będzie to pierwszy w gminie solidny fundament pod przyszły program dla młodych.
Czyli status formalny może nie jest najważniejszy.
W tym momencie chyba nie. Najważniejsza wartość leży w tym, kto go tworzy i jak. Sam fakt, że autorami są młodzi, że proces opiera się na dialog, to już jest ogromna zmiana.
Zmiana czego?
Mentalności.
Tak, szansa na odejście od patrzenia na młodych jak na biernych odbiorców, na dostrzeżenie w nich partnerów, współtwórców lokalnej rzeczywistości. Czy to będzie uchwała, czy strategia, czy rekomendacje. Siła będzie w tej oddolnej legitymizacji.
Czyli można powiedzieć, że główna myśl jest taka: społeczność, która naprawdę słucha młodych, inwestuje we własną przyszłość.
Myślę, że to dobre podsumowanie. Wygląda na to, że w Puszczy Mariańskiej zaczynają myśleć o tym nie jako o koszcie, ale jako o strategicznej inwestycji. Inwestycji w co?
W kapitał społeczny.
Dokładnie. W zaufanie, w więzi między pokoleniami. To próba stworzenia warunków, w których młodzi nie tylko zechcą zostać, ale poczują się współgospodarzami. Będą chcieli angażować się w rozwój gminy.
A to z kolei może być odpowiedź na ten problem wyludniania, od którego zaczęliśmy.
Może to być jedna z najskuteczniejszych długofalowych strategii.
Dobrze, podsumujmy. Gmina Puszcza Mariańska, inicjatywa Krzywego Teatru, wsparcie Erasmus+. Próba stworzenia lokalnej polityki młodzieżowej, ale inna niż zwykle.
Bo tworzona przez młodych, nie tylko dla młodych. Klucz to dialog, współdecydowanie, słuchanie.
I cały ten proces jako wartość sama w sobie.
Tak, warto to jeszcze raz podkreślić. Oczywiście sam dokument jest ważny, ale ta droga do niego, warsztaty, dyskusje, diagnozowanie, burze mózgów, nauka argumentacji, to jest bezcenna szkoła obywatelska.
Budowanie kompetencji na przyszłość. Dokładnie. Które przydadzą się tym młodym ludziom zawsze i wszędzie. Czy zostaną w puszczy, czy wyjadą, to kapitał, który na pewno zaprocentuje. Dla nich i dla społeczności.
To na koniec może zostawmy taką myśl do zastanowienia. Projekt w Puszczy Mariańskiej brzmi obiecująco. Naprawdę. Ale jak każda inicjatywa, pewnie napotka na jakieś trudności.
Zawsze tak jest.
Więc jakie konkretne mechanizmy, oprócz samego napisania dokumentu, mogą zapewnić, że głos młodych będzie tam trwale słyszany, również po zakończeniu tego projektu w 2027 roku?
Jak zbudować trwałą kulturę dialogu, partnerstwa międzypokoleniowego?
To są dobre pytania.
Jakie przeszkody mogą się pojawić? Mentalne, organizacyjne, finansowe, kiedy trzeba będzie przełożyć te śmiałe pomysły młodych na realia działania samorządu.
I jak się na nie przygotować, żeby ta energia, to zaangażowanie, no, żeby nie poszły na marne.
Właśnie. Coś do przemyślenia.
Dziękuję Ci, słuchaczu, za wysłuchanie tego odcinka. Daj znać, co Ty o tym myślisz w komentarzach lub drogą mailową na adres 100latweterze@gmail.com. Zachęcam Cię również do odwiedzania naszego Instagrama, do którego link znajdziesz w opisie. Do zobaczenia i do usłyszenia.